Witajcie kochani w kolejnym vlogu czwartkowym, gdzie staram się zawsze jakieś głębsze treści prosto z serca wydobywać. Dzisiejszy tytuł odcinka brzmi bardzo może tajemniczo, ale za chwileczkę wszystko wyjaśnię. Ten odcinek nagrywam dla Anny Marii, dziewczyny, której nigdy nie spotkałam, ale byłam bardzo blisko niej, parę metrów od niej. Dziewczyny, która ma trzydzieści lat, jest bardzo chora, jest umierająca. Ale najgorsze w tym wszystkim jest to, że jest umierająca, jeśli chodzi o ciało, ale w jakiś sposób wewnętrznie już się poddała i umarła dla tego świata, umarła, ponieważ nie chce sama żyć, nie chce dać się leczyć, nie chce pomocy z zewnątrz. Nie wiem, dlaczego tak jest, nie wiem, dlaczego niektórzy ludzie wpadają w takie stany. Nie mi to oceniać, nie, nie rozumiem, co musi się dziać w tej młodej dziewczynie, że, że jakby poddała się wewnętrznie i nie chce dalej żyć. Ale nagrywam ten odcinek właśnie dla niej, z taką nadzieją, że być może też gdzieś tam w Polsce są inne osoby w podobnej sytuacji, które doświadczyły wielkiego bólu, rozgoryczenia, jakiegoś może odrzucenia, zranienia i nie umiały sobie z tym jakoś poradzić. I wycofały się wewnętrznie, poddały się, nie chcą dalej żyć. Coraz więcej mamy prób samobójczych wśród młodych ludzi. Wiele z nich jest udanych. Wielu ludzi naprawdę nie daje sobie rady psychicznie w tych czasach. I nagrywam ten odcinek, ponieważ y, modlę się o tą dziewczynę od y, wielu miesięcy, od kiedy usłyszałam o niej. Modlę się ja, moja rodzina, moi bliscy. Modlimy się o cud pragnienia życia w niej, żeby zrozumiała, że jest nadzieja dla niej. Że jest nadzieja, nawet jeżeli jej ciało umiera, to jest nadzieja dla jej duszy, jest nadzieja na życie wieczne, jest nadzieja na inne życie niż ona zna teraz. Modlę się o to, żeby Pan Jezus objawił jej się osobiście, żeby mogła Go poznać takim, jakim On naprawdę jest. Kiedy Jezus dowiaduje się, że jego najlepszy przyjaciel Łazarz bardzo choruje i jest wezwany do tego, żeby przyjść i go uzdrowić, ale jednak tego nie robi. Czeka jeszcze cztery dni. Łazarz w międzyczasie umiera. I kiedy Jezus przychodzi po tych czterech dniach, już okazuje się, że Łazarz rozkłada się, jego ciało się rozkłada, już zaczyna śmierdzieć. Czyli jest to taka sytuacja, jest taki obraz rozkładu. Sytuacja, w której nic się nie da zrobić już, ponieważ już jest pozamiatane, że tak powiem kolokwialnie. Ale jednak w tym wszystkim Jezus pojawia się, wchodzi na tą scenę i za chwileczkę wszystko się zmieni.
I wypowiada takie słowa do Marty: ja jestem zmartwychwstaniem i życiem. Kto we mnie wierzy, choćby i umarł, będzie żył. Każdy, kto żyje i wierzy we mnie, nigdy nie umrze. Czy wierzysz w to? Mówi to do Marty, która wierzy w zmartwychwstanie przy końcu czasów, kiedy przyjdzie Jezus po raz drugi, będzie sąd ostateczny i wcześniej właśnie będzie zmartwychwstanie sprawiedliwych, niesprawiedliwych i ona w to wierzy. Ale Jezus jej mówi, jest coś więcej niż coś, co się wydaje, że wydarzy w przyszłości, ponieważ to ja jestem zmartwychwstaniem i życiem. Czyli tam, gdzie ja wchodzę, tam, gdzie ja yy, się pojawiam, tam pojawia się również życie. I skoro ja przyszedłem tutaj do was, to za chwileczkę wydarzy się cud. I rzeczywiście on się wydarza. Jezus nakazuje Łazarzowi wyjść i następuje cud wskrzeszenia, zregenerowania tych wszystkich tkanek i Łazarz o własnych siłach wychodzi z grobu. Coś yy, niepojętego, coś niesamowitego. Jezus pokazuje, że ma władzę nad śmiercią i że tam, gdzie On jest, tam będzie życie. Tam będzie życie. I właśnie kiedy modlę się o Annę Marię, kiedy modlę się o inne takie osoby, kiedy spotykam, słyszę, że, że ktoś poddał się wewnętrznie, że już nie chce żyć, gdzie stracił wiarę w ludzi i w Boga, to myślę sobie, gdyby tylko pojawił się Jezus, On by wszystko zmienił. On by tchnął życie tam, gdzie są teraz umarłe kości, wyschłe kości, gdzie są, gdzie jest nawet taki stan rozkładu, gdzie można powiedzieć po ludzku z pewnością nic nie da się już zrobić. Ale tam, gdzie pojawia się Jezus, pojawia się też nadzieja. Jezus daje tutaj tą nadzieję Marcie i za chwileczkę demonstruje swoją moc nad śmiercią, nad rozkładem, nad rozpadem. Tak wielu jest ludzi, którzy albo sami siebie pogrzebali, albo dali się pogrzebać właśnie przez jakieś trudności, problemy życiowe, przez y, zranienia, przez to, co inni ludzie im zrobili. I dali sobie spokój już z, z szukaniem odpowiedzi, nie chcą już nic więcej, chcą się wycofać. W takim stanie mogą być małżeństwa, które już nie walczą o to, żeby być razem, tylko się poddały i e, rozwód, do widzenia, nie chcemy już, e, nie chcemy już nic więcej. W takim stanie mogą być e, również relacje między dziećmi a rodzicami. W takim stanie też może być nasza relacja z Bogiem, <laughs> gdzie w jakiś sposób Bóg nas rozczarował, zawiódł albo doświadczyliśmy tak wiele bólu, że już nie chcemy więcej się łudzić, że będzie dobrze, ponieważ wiemy, że za chwileczkę znowu będzie ból. I, i nasza relacja umiera.
I chcę powiedzieć, <laughs> że Jezus Chrystus mówi w takiej sytuacji: ja jestem zmartwychwstaniem i życiem. Jeżeli ja pojawię się w twoim umyśle, jeżeli ja pojawię się w twoim sercu, jeżeli ty mnie tam zaprosisz, to to, co się stanie, to zmartwychwstanie. Zmartwychwstanie. I za każdym razem tak jest, kiedy zapraszamy Jezusa do swojego życia. On odbudowuje to, co jest w ruinie. On tchnie swoje życie i to ponadnaturalne życie w nas. Także, tak jak tutaj mówi nawet ten, który żyje, yy, dalej my żyjemy i wierzymy w Niego, to jest powiedziane, że nigdy nie umrze. I co ma na myśli Jezus? On to, tą śmierć taką fizyczną nazywa snem, ponieważ Jezus więcej niż wierzy w zmartwychwstanie, sam tego doświadczył. I, i dlatego, mówiąc o tym, że nigdy nie umrzemy, mówi o tym życiu wiecznym, że nie umrzemy w jeziorze ognia, nie zginiemy ostatecznie. To jest tak głębokie, to jest tak niesamowite, że kiedy myślimy o tym, wydaje się to teorią pewną, jak to Jezus jest życiem. Tak, wystarczy po prostu powiedzieć: Jezu, wejdź do mojego życia. Jezu, przyjdź i pomóż mi. Tchnij życie tam, gdzie są teraz wyschłe kości. Wyprowadź mnie z grobu. Ja wiem, że On jest, On jest tym, który jest źródłem i chcenia, i wykonania. I dlatego modlę się o Annę Marię, żeby chciała, żeby zechciała spotkać się z Jezusem, żeby zechciała doświadczyć tego zmartwychwstania, o którym mówi Jezus. On jest życiem. I ja wypowiadam teraz słowa życia, życia nad y, takimi ludźmi jak ona, nad tymi, którzy są w chorobie, którzy się zmagają z depresją, nie mają już sił, wycofali się, stracili nadzieję, że cokolwiek można zmienić. Bo wypowiadam słowa życia nad każdym małżeństwem, które jest w rozpadzie, nad każdą osobą, która jest w depresji, która zmaga się z lękami, nie potrafi żyć sama, nie widzi nadziei. Wypowiadam słowa życia nad każdą relacją, która jest pogrzebana teraz, ale która może zostać wzbudzona dzięki działaniu Boga, dzięki Jego mocy zmartwychwstania w nas. Ten, który wzbudził Jezusa Chrystusa z martwych, również może mieszkać w nas i wzbudzać nas z martwych. Może ożywiać nasze dusze, ale może też ożywiać nasze ciała i to jest niesamowite. Czasami to nie jest takie pstryki od razu, czasami to trwa, ale za każdym razem, kiedy wołamy do Niego, On przychodzi ze swoją mocą i czyni cud. Czyni cud taki, że my powstajemy z martwych, zaczynamy na nowo żyć, patrzeć, widzieć, dostrzegać, czuć.
Anna Maria, żyj dziewczyno, żyj dziewczyno, ponieważ tak wiele jest życia, które Bóg tobie chce dać jeszcze, tak wiele jest rzeczy do zrobienia przez ciebie. Tak wiele jest osób, które chcą usłyszeć świadectwo twojego życia, przemiany, zmiany, uzdrowienia, zmartwychwstania. Tak wiele jest jeszcze nadziei do zasiania w innych sercach, do opowiedzenia swojej historii. Żyj, człowieku, żyj, ponieważ Jezus Chrystus jest twoim życiem i zmartwychwstaniem. Nawet jeżeli lekarze mówią, że nic się nie da zrobić. Nawet jeżeli sam już w to nie wierzysz. Da się jeszcze bardzo wiele zrobić. Błogosławię Ciebie w imieniu Jezusa Chrystusa i nie będę ustawać w modlitwach. Z Panem Bogiem.